Hej, z tej strony Aqua Zioni. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat może też do dyskusji, czy ziemia ogrodowa po jakimś czasie wpływa dalej na roślinki. Właśnie nie wiem, ale pokazuję w tej chwili kryptokorynę Aponogetifolię, może też troszkę z dalsza. No ma się bardzo dobrze, rośnie, kurczę, jak na drożdżach. 2 miesiące, drugi miesiąc już w sumie nie stosuję tutaj pod nią nic. Wcześniej dawałem tabletki, ale te tabletki już pewnie przestały działać, a ona dalej rośnie. Jedynie co robię, to tylko podmianki wody. Tam co tydzień 1/3 powiedzmy i tyle. I ma się naprawdę bardzo dobrze. Czy to jest za sprawą ziemi ogrodowej jeszcze po takim czasie? Minęły już ponad 3 lata, jak mam akwarium założone właśnie na ziemi ogrodowej. A ona jak się rozhulała, czy to może dlatego, że właśnie już się tak rozhulała i już naprawdę sobie daje tutaj radę, przystosowała się do tych warunków, które panują w akwarium, no też to może być. Nie obrywam liści prawie wcale. No naprawdę liście są w kondycji bardzo dobrej. Tutaj jedynie co, to też mogę pokazać, tutaj przy kominie, o właśnie, o tam, o ta, tam. Przy kominie widać właśnie, jak jest jakiś liść, to ja go tylko obrywam, żeby mi nie blokował odpływu właśnie do sampa. I to tyle, co robię z tymi liśćmi. Kolejną rośliną jest Amazonka. To już jest troszeczkę gorzej. No zobaczcie. Specjalnie właśnie nic nie obrywałem, nic nie przygotowywałem pod nagrywanie, jak to się mówi, tylko po prostu tak chciałem Wam pokazać, jak jest. Świeże liście są bardzo, bardzo ładne. Soczysta zieleń. Stare obumierają. To te stare raz na jakiś czas poobrywam, żeby mi tu oka nie szpeciły mi wyglądu. I tak to właśnie wygląda. Czy to możliwe, że jeszcze ziemia ogrodowa działa właśnie? No i zobaczcie teraz z daleka. Akwarium jest w tej chwili mocno zarośnięte. Już robi się ciasno. Nigdy nie miałem takiego zarośniętego akwarium i to jest 600 litrów. A naprawdę zrobiło się już tak ciasno. Kiedyś jak zakładałem to akwarium, cieszyłem się, jak miałem już troszeczkę porośnięte i nawet ładnie to wyglądało. Były też wcześniejsze filmiki, jak właśnie pokazywałem, coś tam opowiadałem na różne tematy, a w tej chwili to akwarium to naprawdę zrobiło się takie jak w buszu.
I zawsze porównywałem, że małe to busz, a teraz właśnie duże zrobiło się busz. Jeszcze tutaj ten kąt też mam dosyć mocno zarośnięty. Także naprawdę jest super i jeżeli ktoś ma jakieś może doświadczenie też na ziemi ogrodowej, może by się wypowiedział, czy jeszcze ziemia po takim czasie działa. Ja nie stosuję właśnie, już powtarzam, nie stosuję w tej chwili żadnych tutaj nawozów, dwutlenku, już też długi, długi czas nie stosuję. I nie wiem, czemu tak się dzieje. Co, ale mnie to cieszy. No nie to, że mnie to smuci, tylko mnie to cieszy. Może ktoś ma jakieś swoje doświadczenia, którymi chciałby się podzielić. Też może tutaj jeszcze zrobimy zbliżenie na moje rybki, skalarki, guraminki. No i są też i ziemiojady. Ziemiojady to jedyne co, to ja widzę tylko jak się nawpierniczają, to mają tylko właśnie brzuchy. Ale poza tym wcześniejszym takim filmikiem, co mówiłem, że troszkę mi niby urosły, tak, troszkę tam ruszyły, ale już minęło kolejny tydzień, nie widzę tutaj jakichś większych przyrostów, tylko jedynie co te właśnie. Może to jest to, że widzę je codziennie, nie? Może teraz jak nagram filmiki sobie porównam, to będę widział bardziej, jak to wygląda. Także jeszcze pokażę Wam jeszcze jedną brzankę. Tamta właśnie, o, przepłynęła. Ciężko będzie mi to nagrać, ale jest jedna z takim ogromnym brzuchem i nie wiem, czy to już jest do składania ikry. Nigdy właśnie żadna brzanka, nigdy nie wiem, nawet nie wiem, jak odbywa się u brzanek właśnie rozmnażanie takie szczegółowe. To akurat temat taki bardziej poboczny, tylko tak z ciekawości, jak ktoś może obejrzy i zobaczy, to może mi coś podpowie. To bardziej chciałem się skupić na tym, że no, roślinki porosły na potęgę i tak szczerze mówiąc nie daje tutaj nic, a się dzieje. Dzieje się naprawdę dużo i może ktoś ma jakieś doświadczenie większe z ziemią ogrodową, bo ja w sumie, no to jest akwarium założone i tak jak było założone, tak jest. No nic więcej nie robiłem, żadnych restartów, nic, po prostu kombinowałem, kombinowałem. No i widać, że wykombinowałem coś naprawdę takiego, że mnie cieszy strasznie, że można mieć już takie mocno 600-litrowe pokarm jeszcze u góry został, ale to dobrze. Widać, że daje rybom jeść. Ha.
Więc jeżeli ktoś ma właśnie jakieś doświadczenie, a może po prostu akwarium już sobie się rozhulało i im więcej roślinek, tym one sobie bardziej dają radę, pochłaniają moje NO3, PO4 i sobie po prostu rosną. Także o takie malutkie dzisiaj, malutkie nagranko. I do następnego. Pozdrawiam. Hej.